Czas Adwentu, czas oczekiwania, czas przyjścia, czas przygotowań. Przygotowań nie tylko wnętrza, duszy, serca każdego z nas, tak w przeszłości, jak i na dzień dzisiejszy staramy się obdarować. Skoro Pan Bóg obdarowuje nas takim darem, jak to postać Syna Bożego, to my w tym wymiarze ludzkim, tuziemskim staramy się obdarować poprzez prezent miłością drugiego człowieka. Ale w przyszłości mądrość znowu naszych przodków przeogromna, ponieważ obdarowywano, skoro dzieciątko jest maleńkie, to obdarowywano tylko dzieci. Ale szczególnym prezentem, czy szczególnymi prezentami obdarowywano. W kulturze tradycyjnej w Wigilię Świętego Mikołaja, bo to szczególny święty, jak powiedział błogosławiony Jan Paweł II, postać tego świętego to dar człowieka dla człowieka w XX, XXI wieku. Dlatego Wigilię, ponieważ dzień jest przeznaczony wyłącznie dla świętego, a Wigilię człowiek posługuje się tąże osobą świętego wyłącznie tylko dla siebie i dla swoich bliskich, czy też członków innych rodzin. Przygotowywali chłopcy swoim koleżankom, mali chłopcy, wianuszki z suszonej kończyny, kończyna symbol maryjności, zima, czyli co najwyżej może być to suszona kończyna, jako taki przyczynek do tego, że jeżeli będą dorośli, to na znak, no właśnie Pana Boga, kobietą i mężczyzną stworzy ich, w przyszłości będą tworzyli związek, będą tworzyli rodzinę. Starsi koledzy i koleżanki, znaczy chłopcy, swoje koleżanki obdarowywali wianuszkiem, wieńcem z grochowin. Takiej wielkości, gdzie dziewczę mogło założyć na głowę, ponieważ jest adwent. Zabawa, gdzie będzie dość głośna muzyka, ale która będzie miała swoje treści, pojawi się dopiero w okresie nie do końca godów, ale na pewno w czasie polskich zapust, czy inaczej karnawału. Natomiast w miastach, między innymi i w mieście Łodzi, chodził święty Mikołaj. Święty Mikołaj to znaczy postać, która ma kostium księdza biskupa, czyli wszystkie znaki, insygnia na zewnątrz, szata biskupia, nakrycie głowy, a nie krasnal disneyowski. Okrąglutki, grubiutki, pękaty, w szlafmycy, w czerwonym kubraczku biegający i roznoszący upominki czy też podarki. Święty Mikołaj rozpoczynał kolędowanie. Dlatego w wielu regionach Polski w adwencie są grupy kolędnicze adwentowe, które oznajmiają, idą z kolędą i oznajmiają, że za moment będzie potężny, wielki dla wszystkich ludzi. Natomiast Święty Mikołaj chodził w asyście, między innymi w miastach w Łodzi, chodził w asyście dobra i zła, aniołka i diabełka, anioła symbolu czasu adwentowego. I przepytywał z modlitwy, a dokładnie z pacierza. Pytano dzieci i młodych ludzi do 25 roku życia. Osoba, która nie potrafiła odpowiedzieć, odmówić modlitwy, na siedzenie takowej spadała rózga. Natomiast osoba, która dziecko, młody człowiek potrafił, wywiązywał się z zadania, otrzymywał prezent, dar w postaci medalika, szkaplerza, modlitewnika, ale żadnych zabawek. Nawet powstało powiedzenie, że nie kocha dziadek ten, kto rózgi nie używa. Czyli dyscyplina, zarówno w tym czasie skupienia, jak i w czasie radości, takiej swawoli, która się pojawi na koniec karnawału. Również gospodarze w kulturze tradycyjnej w Wigilię Świętego Mikołaja szli do świątyni i składali ofiary, co by wilki, dzika zwierzyna nie przychodziły do zagrody, nie niszczyły plonów. Ofiary w postaci zboża, w postaci ptactwa domowego, żeby w ten sposób zjednać sobie i przychylność i świętego, a jednocześnie i zwierzyny dzikiej, która gdzieś tam po lasach mieszkała i starała się przy dużej zimie podchodzić do domostwa.